Efektowne zwycięstwo suwalskich Wigier w ostatnim meczu przed zimową przerwą. Wigry wygrały trzy do jednego ze Stalą Stalowa Wola. Podopieczni Donatasa Vencevičiusa dużo lepiej prezentowali się na tle wyżej notowanego rywala. Suwalczanie objęli prowadzenie w szóstej minucie. Podbramkowe zamieszanie wykorzystał obrońca Przemysław Makarewicz. Pół godziny później wyrównał w podobnych okolicznościach Michał Skórski. W drugiej połowie Suwalczanie zdominowali rywala. Po faulu na Mikulėnasie rzut karny wykorzystał Brazylijczyk Willer Souza Oliveira. Wynik spotkania na trzy do jednego ustalił niezawodny Gražvydas Mikulėnas.
Ta rzeczywistość była brutalna i w pełni uważam zasłużone dzisiaj zwycięstwo Wigier Suwałki, chociaż w przerwie mieliśmy inne cele i zadania na drugą połowę.
Na wiosenne mecze Wigry czekają na trzynastej pozycji w drugoligowej tabeli. W jakim składzie zagrają Suwalczanie? Jeszcze nie wiadomo. Niektórzy piłkarze, jak pozyskany niedawno Patryk Aleksandrowicz czy Brazylijczyk Iago, mają ważne kontrakty tylko do końca roku.